Chciałem zaprosić na kolejny punkt programu. Proszę Państwa, mamy okres karnawału, jeszcze święta niedawno się skończyły i myślę, że takim dobrym akcentem będą pastorałki wykonywane przez zespół z Liceum Ogólnokształcącego imienia Staszica w Tarnowskich Górach. I tutaj dzięki pomocy, może najpierw wymienię Michała Sporonia, powiedzmy mniej ważny, bo tak macha mi, <laughs> ale tu pani Anny Koj.
Tak, to jest nasz menadżer.
Chciałem panią zaprosić, żeby pani coś powiedziała o zespole, o tym, co będziemy mieli okazję tutaj posłuchać.
Dzień dobry, witam wszystkich. Ja powiem krótko, bo tutaj głos należy do młodzieży.
Mówiliśmy, że długo.
Natomiast rzeczywiście to cieszymy się bardzo, że możemy tu wystąpić i cieszy nas to, że był Pan tam i Panu się to tak podobało, że chce nas Pan jeszcze raz posłuchać.
Ja jeszcze więcej razy bym państwa chciał posłuchać.
W związku z powyższym przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa trochę niemieckich utworów, trochę polskich i trochę niemieckie, polskie i rosyjskie nie mamy, irlandzkie oczywiście.
Polskie, rosyjski, angielski, irlandzki.
Także życzę Państwu wszystkim miłego odbioru, a mogę zapewnić, że będzie głośno, będzie ładnie, będzie pięknie.
Jeszcze jedno słowo. Słyszała się kiedyś? Świetnie, brawo. Kogoś?
Noc już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, tak to nie widział, że całe niebo goreje, Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zamknione. Zamknione. Leżąc w stodole, patrząc na pole, ujrzał Pawełek anioły, które wdzięcznymi głosami swymi okrzyknęły ziemskie padoły. Na niebie niech chwała Bogu będzie trwała, a ludziom pokój na ziemi. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zamknione. Zamknione. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewo, niebie wiatru, płatkom śniegu.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od roku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa taką, takim drzewom, tchnienie wiatru, płatką śniegu.
Jak zima, to nie może zabraknąć kuligu. To kulig.
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Spod kopyt lecą skry.
Hej, lecą skry.
Zmarznięta ziemia drży.
Hej, ziemia drży.
Dziewczyna tuli się.
Hej, tuli się.
Z kopyta kulik rwie.
Hej, kulik rwie.
Patrz, gwiazdy świecą w domach, nisko na dnie. Z kopyta kulik rwie.
Hej, kulik rwie. Pędzi, pędzi kulik, niczym błyskawica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Studni od Kmicica, studni szarooki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem
Może jakiś bis, co?
Dziękujemy bardzo. Dobra, jeszcze raz.
No.
A teraz wszyscy razem.
Dobra.